Drop it. Yeah.
O, matko. Przecież to jest istny burdel. Resztki jedzenia się walają na podłodze. I jeszcze leżą na nich jakieś raporty. Wujku? Wujku? Wujku, wstawaj! Wujku! No nie reaguje. Wprawdzie nie powinnam tego robić, ale nie widzę innego sposobu. <laughs> Co do cholery. Musiałaś, drogie dziecko. Nie było innego sposobu, żeby cię obudzić, wujku. Poza tym matka wzywa na śniadanie. I radziłabym tu posprzątać. Ciekawa jestem, czy już coś się w tym jedzeniu zalęgło. Chyba rzeczywiście w ciągu tych paru tygodni zaniedbałem mój pokój. A, zasrane papiery. O matko, ten pokój wygląda jak pobojowisko.
Zgadzam się z tym bardzo. Nawet nie raczyłeś mi dać jeść. Fuj!
Nie panikuj, może jeszcze nic się tam nie zalęgło.
A, bardzo zabawne, chociaż jakoś mi samej nie jest do śmiechu. Fuj, fuj, wyjdę, fuj!
O matko bosko. Fuj. A kiedy indziej się to posprząta. Dobry. Wilhelm, czy ty znowu pracowałeś nad tymi swoimi głupimi papierami? Dobrze wiesz, że one nie są głupie, tylko ważne. A czy nie możemy chociaż raz zjeść w spokoju? Ty się doprowadzasz do pracoholizmu, mój bracie.
Ja już zjadłam. Wychodzę. A gdzieś to się umówiła, młoda panno? A, z koleżankami. Idziemy robić projekt do szkoły, do parku, na temat roślinności. Skoro tak mówisz, tylko wrócę o jakiejś normalnej godzinie. Najlepiej przed obiadem. Tak jakoś możesz przed 16, ale jeżeli chcesz, to możesz być szybciej. Okej, dzięki. Pa, mamo. Pa, wujku. Nie sądzisz, że ona je trochę za mało? No moje je wystarczająco. Przecież nie może być grubą świnią, tak jak <laughs> ci Amerykanie. Prawdziwa Niemka powinna być ładna i zgrabna. A właśnie, Wilhelm, kiedy przyprowadzisz swoją dziewczynę? Echnijmy od tego, że ona nie jest moją dziewczyną. No, tak sobie tłumacz. To może i swoją narzeczoną, tylko ja o niczym nie wiem, braciszku. Nie jest ani moją dziewczyną, ani moją narzeczoną. To jest po prostu tylko sekretarka z pracy, która pomaga mi w papierkowej robocie. I to tyle. Dokończę to później. Umówiłem się z nią na spotkanie. Musimy obgadać jeszcze parę aspektów pracy. Jak sobie chcesz.
Play these little games, acting all okay. Today.
Więc jak bardzo sprawa jest poważna? O, sprawa jest okropnie poważna. Usiądźmy po prostu na ławce. Dobra, a teraz powiedz mi, co się stało? Ach, te zamachy, to wszystko, to na nic. Przegrywamy. Ach, ostatni nasz zamach on przeżył. Nawet nie wiem jakim cudem. Jakiegoś innego sposobu? Próbowaliśmy wszystkich. Nic nie zadziałało. Przegramy. Ach. W każdym razie zobaczymy za parę dni. Jutro są wybory. A najpóźniej pojutrze będą ogłoszone wyniki. Spotkajmy się wtedy pojutrze tutaj. W tym samym miejscu. Dobra, jak sobie chcesz. Trzymaj się. Panie generale. Więc masz już kogoś na oku? No właśnie, jesteśmy ciekawe.
W sumie można powiedzieć, że już kogoś mam. A kto to jest? A to jest taki jeden chłopak. Mieszka na mojej dzielnicy i szczerze powiedziawszy jest bardzo, bardzo przystojny. Gadałaś już z nim? Raz nam się zdarzyło zamienić kumpelską rozmowę, że tak to nazwę. Sądzisz, że coś z tego będzie? Nie wiem, bardzo w to wątpię, szczerze powiedziawszy. Oj, tam na pewno dasz radę. Ja w to jakoś tam wątpię. O, witaj, Rose. Wybacz, że przerywam ci tą twoją kumpelską rozmowę, ale mógłbym cię prosić na osobność? Wiesz co, Rose? Przypomniało mi się właśnie, że muszę pomóc mojej mamie w przygotowaniu obiadu, więc do zobaczenia jutro. A mi się właśnie przypomniało, że jeszcze nie zrobiłam lekcji, więc cześć. No, więc co chciałeś mi powiedzieć? Wiesz, jesteś bardzo ładna i chciałam się ciebie spytać, czy nie chciałabyś może ze mną chodzić?
Fucked and drank all night, acted all alright.
Nawet nie powiedziałam tak. Twoje oczy to powiedziały. Żebyśmy się gdzieś przeszli.
Had no need to fight tonight, tonight.
Oczywiście.
Fucked and drank all night, acted all alright.
Teraz ty gonisz.
Had no need to fight tonight, tonight.
Złapałem cię. Popatrzmy tak, może nikt się nie dowie, ale jak chcesz, to możemy pójść do mnie. Wiesz co? Chyba jednak wolałabyśmy zostali tutaj.
Cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today.
Poczekaj, nie, ja chyba nie mogę. Ale Rose, ja przepraszam, ja po prostu nie czuję się teraz na siłach. Rozumiem, ale kiedyś będę mógł. Tak, przed ślubem czy coś. <laughs> Ale jeszcze będziemy razem. Na razie się nie czuję gotowa. Rozumiem. Wiesz, kocham cię, ale chyba wolałabym jednak w domu to zrobić. No okej, rozumiem. Będzie mógł się kiedyś do mnie przyjść. To cześć. To pa. Pa. Przepraszam, wujku. Hej, młoda, gdzieś ty się tak śpieszysz? Ja po prostu już wracam do domu po spotkaniu. <laughs> A co ty masz takie wypiegi na twarzy? Coś się stało? A, tak. Kojarzysz tego chłopaka, który mieszka koło naszej dzielnicy, prawda? Tak, widziałem go kilka razy. Tam pomagał w wojsku przynosić bandaże czy coś takiego. A co z nim? Bo właśnie ja z nim jestem i on mi wyznał uczucie i... Aha, czuję się teraz tak wspaniale. O, to nieźle, tylko pamiętaj, uważaj na to, komu wyznajesz uczucia, żeby nie okazał się też takim dupkiem, jak był twój ojciec. Tak, wiem, żebym uważała. Matka mi to wiele razy powtarzała, ale on jest w porządku, naprawdę, wujku. Możesz mi wierzyć. Dobrze, to może chciałabyś, abyśmy razem wrócili do domu. Tak, oczywiście.
The apocalypse.